Patronem kanału jest wydawnictwo Rebis.
Patronem kanału jest sklep aleplanszówki.pl.
Patronem kanału jest Geek Socks.
Cześć, witam na kanale Fantastycznym, witam w specjalnym wydaniu miesięcznika komiksowego, wydaniu, które jest poświęcone w całości waszym pytaniom, które zadajecie w komentarzach. Zazwyczaj w miesięczniku komiksowym na koniec każdego odcinka odpowiadam na te najciekawsze wasze pytania. Natomiast przez ostatnie 2 miesiące miałem tak dużo komiksów do recenzowania, że tak się dużo działo w głównej części miesięcznika komiksowego, że już nie było czasu na odpowiadanie na waszych pytania, ale wam obiecałem, że nagram dedykowany odcinek i oto on. Słuchajcie, odpowiadam dzisiaj na te najciekawsze, najważniejsze pytania albo wątki związane z dwóch ostatnich miesięczników komiksowych. Wydrukowałem sobie te pytania wybrane, na które bym chciał odpowiedzieć. Wydrukowałem je sobie w dość małej czcionce, więc będę walczył teraz z odczytaniem ich, ale może mi się uda. Marcin Szczask pisze: zapomniałbym o polecajce. Spośród 21 komiksów przeczytanych w sierpniu, najbardziej w głowie zostały mi przygody Stasia i Złej Nogi od Kultury Gniewu. Słuchajcie, komiksów wychodzi taka masa i ci wydawcy wszyscy rozpieszczają nas od Kultury Gniewu, Timofa, tutaj jest Egmont, tu jest Scream Comics, tu są Lost in Time, tu jest Mucha Comics. Nie da się tego objąć, nie da się tego objąć. Dlatego oczywiście w internecie jest masa różnych vlogerów i youtuberów, osób, które opowiadają. Ja staram się wam polecić, co tylko mi wpadnie w ręce, co się da, co gdzieś tam zdobędę, co jest wartego uwagi. Ale nawet ja, który no mega jestem tutaj skupiony, żeby jak najwięcej komiksów przeczytać, nie dam rady wszystkiego przeczytać. I na przykład o komiksie Przygody Stasia i Złej Nogi nie znam, nie czytałem, nie wypowiadam się, ale dlatego wy jesteście w komentarzach, dlatego wy w komentarzach dodajecie jeszcze, co Trzewik przegapił, co Trzewik nie przeczytał, co ten wariat ze Śląska mógł ominąć w swoich polecankach, więc oto polecanka jednego z was. Przygody Stasia i Złej Nogi od Kultury Gniewu. Proszę się temu przyjrzeć, zajrzeć, co tam Marcin poleca. No i jeszcze raz dziękuję wszystkim wydawcom, że nas tak rozpieszczają. Jak zwykle na tym moim vlogu na koniec roku zrobię podsumowanie, postaram się wyciągnąć od wydawców, ile komiksów, ile albumów w danym roku wydali, ale mówimy o setkach, setkach, setkach komiksów trafiających na polski rynek w każdym, w każdym roku. Grzegorz pisze, jeśli chodzi o okładki, to fajnie, że jest wybór. Wybiorę tą, którą bardziej mi się podoba, a nie tą, która jest limitką. A co do Lao Wai, to o mało nie kupiłem tego nowego wydania, myślę, że to kolejny tom. Po co wydawać ten sam komiks z nową okładką, jak to jest ten sam komiks? Pozdrawiam. Grzegorz ma bardzo duży rekt w mojej opinii. Tam jeszcze będziemy o okładkach limitowanych opowiadali chwilkę dalej. Będzie jeszcze kolejny komentarz. A tutaj faktycznie pytanie do wydawców.
Jeśli robicie dodruk, faktycznie z jednej strony rozumiem, że zmieniacie okładkę, żeby mieć nowy attention, żeby znowu się to w newsach pojawiło, żeby gdzieś tam ludzie się zaintrygowali, ale faktycznie może być to mega mylące i ktoś może zobaczyć, szczególnie, że komiksy to są seriale brazylijskie, to się toczy, są kolejne tomy, kolejne tomy i my natywnie jako fani komiksów spodziewamy się, że będzie nowy tom. Więc faktycznie jak ja bym zobaczył jakiś komiks, który bardzo, bardzo lubiłem, pierwszy tom i widzę tutaj coś nowego jest, to ja to klikam od razu, biorę do koszyka, nie doczytawszy, że to jest dodruk tego, co już mam na półce. Więc drodzy wydawcy, apel od Ignacego i apel od Grzegorza, jak robicie dodruk, to nie zmieniacie okładki, bo w tym kulturze nowych tomów, nowych tomów, dalszych odcinków, to może być mega, mega mylące. I ja wiem, że waszym argumentem jest fakt, że sobie klient może doczytać w opisie. Ale no my wiemy, jak działamy, no po prostu dawaj to biorę, od razu kupuję. Więc wydawcy apel od Grzegorza i apel od Ignacego. Jak to jest dodruk, to nie kombinować z okładką. <clears throat> W ogóle w tej branży, w której ja pracuję, w grach planszowych, wydawca GMT, który wydaje gry wojenne, ma bardzo fajny taki feature swój własny, że jak robi swoje wydania swoich gier i robi dodruk, to tutaj na dole zawsze jest napisane, który to jest dodruk. I tam jest napisane second printing, third printing, fourth printing, kolejne, kolejne dodruki. To ma znaczenie, ponieważ, tak jak mówiłem w którymś z minionych odcinków, wydawcy no, z każdym kolejną iteracją tej gry, z każdym kolejnym dodrukiem, gdzieś tam jakiś fan znalazł, że jest jakaś literówka, gdzieś tam jakiś fan znalazł, że jest jakiś błąd, gdzieś tam jakiś autor wymyślił, że można by ten jeden żeton zmienić, bo troszkę jest źle zbalansowany. I te kolejne iteracje są ważne, że potem jak faktycznie ludzie albo na OLX-ie, albo na Allegro, albo na eBayu kupują, to chcą wiedzieć, który to jest printing, bo wtedy sobie zobaczą w internecie, jakie tam korekty miały miejsce. To była <clears throat> dygresja planszówkowa. Jeszcze raz wracam do apelu Grzegorza Ignacego. Jak to jest zwykły dodruk, proszę nie zmieniać okładki, bo jest to confusing. Night Steed pisze: Trzewiku, proszę zaapeluj na antenie do Timofa, żeby zrobił dodruk kosmosu. Po tym jak poleciłeś go na kanale, nakład rozszedł się w mgnieniu oka, a pragnienie ludzi jest silne. Czy Timof słyszał, co powiedział Night? Jak Ignacy polecił, to nakład się rozszedł w mig oka. Ja mam bardzo duży problem z tym faktem, że faktycznie wydawcy komiksowi raczej nie trzymają tego back katalogu. W branży wydawniczej back katalog, czyli to są te gry, które mamy regularnie, które z naszymi starszymi tytułami, jest faktycznie gigantyczna gonitwa do przodu. Coś wydaliśmy, sprzedało się świetnie, zarobiliśmy, idźmy do przodu. I w zasadzie Egmont jest takim jednym z niewielu wydawców, którzy bardzo, bardzo pilnują tego swojego back katalogu i tu wielki szacunek dla tego gigantycznego wydawcy. A reszta wydawców raczej po sprzedaży całego nakładu uznaje, że operacja zakończona sukcesem, zarobiliśmy pieniążki, nie ryzykujmy do druku, bo nie wiadomo, jak to się skończy. Ja sam, będąc w branży gier planszowych, Kilkukrotnie miałem takie sytuacje, w których faktycznie gra planszowa, którą wydałem, sprzedała się cała, no to mówimy, no to sukces, zrobimy dodruk. Dodruk wjeżdża pół roku później na magazyn i pies z kulą nogą się tą grą nie interesuje i zostajemy z całym 1000 gier i mamy duży problem. Miałem w swojej historii wydawnictwa sporo takich sytuacji, że wtedy, kiedy jest premiera, kiedy jest hype, kiedy są recenzje, kiedy wy jesteście podnieceni, to wy tą grę całą kupujecie i ona znika, a jak już jest dodruk, to już nikt tam o tym nie pamięta. No i zakładam, podejrzewam, że tak samo jest z wydawcami komiksowymi, którzy boją się. Cieszą się, kiedy się jakiś komiks sprzeda, który zniknie z półek i nie chcą ryzykować, czy on się na pewno drugi raz cały sprzeda i tylko te największe, największe, największe hity robią z nich dodruki. Jest to dla mnie problem, ponieważ mam masę wspaniałych komiksów, które chciałbym Wam polecić, a ich się już nie da kupić. A co więcej, jest na pewno masa komiksów, które się ukazały 7 lat temu, 8 lat temu, 10 lat temu, 12 lat temu, kiedy jeszcze w branży komiksowej nie byłem, których ja sobie już nigdy nie przeczytam, chyba że gdzieś na jakiś OLX ja będę je wyłapywał, bo wydawcy ich nie przynoszą. Więc podsumowując, co napisał Knight? Knight napisał, żeby Timof się zorientował, że po tym jak Ignacy polecił na kanale, to nakład się rozszedł w mgnieniu oka. I drogi Timofie, przywróć ten kosmos. To jest bardzo zacny, bardzo zacny komiks. Warto go mieć w swoim katalogu. Mądry, ciekawy, świetnie napisany, świetnie narysowany. To mógłby być coś, co byłoby co roku dodrukowywane i wydawane. Nie wiem, czy Timof to zrobi, ale drogi Timofie, pozdrawiamy. Naród w ilości Night chciałby kosmos. WOTD pisze: kierowniku, a czy na koniec filmu mógłby kierownik wstawić planszę z okładkami wszystkich omówionych w tym miesiącu komiksów? Kierownik mógłby to zrobić, tylko to jest dodatkowe 7 minut klikania, więc kierownik to przemyśli, kierownik się być może to postara zrealizować, ale faktycznie no dodatkowa robota, kurczę, dodatkowa robota. No, ale te okładki generalnie mogę z internetu pościągać, więc jeśli będę pamiętał o tym, to postaram się to zrobić. Drogi WETD, nie, spróbujemy. W ciemność pisze: przyznam szczerze, że nie rozumiem tych wydań z kilkoma okładkami. Nie można wydać wersji ekonomicznej dla wszystkich i w limitowanej wersji kolekcjonerskiej dla największych fanatyków. Przecież wtedy miałoby to sens, a sposobów na wydanie jest nieliczona. Można do tego wydania dodać wlepki, plakaty, specjalne grafiki w formie pocztówek, a nawet koszulkę i zapakować w ładny tekturowy box. Przecież to nie kosztuje dużo. To jest, w 100% się zgadzam z ciemnością. I to jest także moje rozumienie. W mojej branży gier planszowych, ponownie cały czas odnoszę się do tego, pracuję w branży gier planszowych, a jestem pasjonatem, fanem komiksów. U mnie byłoby tak, że w mojej branży, że do sklepów z grami idzie wydanie regularne, zwykłe, a z mojej strony internetowej, dla moich największych fanów, dla moich fanów mojego wydawnictwa, mojej firmy, z mojego lokalnego własnego sklepiku, tam byłoby wydanie limitowane z dodatkowymi rzeczami. I my w branży gier planszowych. Tak właśnie mamy, że na sklepie wydawnictwa Portal Games można kupić te wszystkie gry, które widzicie w tle z różnymi dodatkowymi feature'ami, jakąś promką, jakąś figurką, jakimiś dodatkowymi kartami dla naszych hardkorowych fanów bezpośrednio od wydawcy dla fana z czymś dodatkowym. Natomiast te limitowane, wyjątkowe, promocyjne wydania gier planszowych nie trafiają do sklepów. One są tylko dla tego hardkorowego fana. Natomiast w branży komiksowej jestem bardzo, bardzo zaskoczony tym, że zarówno zwykłe, regularne wydanie komiksu, jak i to właśnie limitowane, wyjątkowe, z wyjątkową okładką, one obydwa idą do sklepu internetowego. To ta limitowalność, to wyjątkowość tego wydania komiksowego sprowadza się tylko do tego, że podejrzewam, że zwykły komiks wydrukowany na przykład w 700 egzemplarzach, a w 300 egzemplarzach jeszcze ta limitka. Ale jej limitowalność, tak jak powiedziałem, no jest tylko tym, że ma mniejszy nakład i inną okładkę, ale jest do kupienia tak samo w zwykłych sklepach jak zwykła. Więc gdybym ja był wydawcą komiksów, co się nie wydarzy, ostrzegam, nie mam takich planów, gdybym był wydawcą komiksem, to jednak bym to rozróżnił. Zwykły cover do sklepów zwykłych, a na mojej stronie byłby właśnie z dodatkową okładką, z zakładkami jakimiś, z pocztówkami właśnie, tu z plakatem. W Polsce świetnie to rozgrywa Kultura Gniewu, która kiedy z jej wydawnictwa, bezpośrednio z jej strony zamawiamy premierowe, preorderowe komiksy, to zawsze tam są jakieś gadżety. Pod tym względem najlepszy wydawca w Polsce, jeśli chodzi o rozpieszczanie swoich lojalnych, wiernych fanów. Brawo Kultura Gniewu. I ja tak bym to rozgrywał także w przypadku innych wydawnictw. Limitowane okładki tylko na stronie wydawnictwa, z jakimiś jeszcze gadżetami, a zwykłe w zwykłych sklepach. Taurus 515 pisze, jedna gra planszowa na bazie komiksu, jestem na tak. A co prezes ma do powiedzenia na temat Krucjata od Lost in Time? Czytał, nie, czy nie czytał, czy poleca? Tutaj doszło do bardzo niezręcznej sytuacji, chciałbym się do tego ustosunkować. W tym vlogu cały czas powtarzam, recenzuję tylko te komiksy, które mi się podobają. Jak jakiś komiks kupiłem albo dostałem do recenzji, mi się nie podobał, to o nim w ogóle nie wspominam, ponieważ wierzę, że każdy komiks jest dobry, ale nie każdy komiks jest dla każdego i jak mi się ten komiks nie spodobał, to nie znaczy, że jest zły, tylko że ja go nie ogarnąłem. I teraz, jeśli ja od 2 miesięcy nie zrecenzowałem Krucjaty od Lost in Time'ów, to gdzieś tam wiernym fanom miesięcznika komiksowego może w głowie się pojawić żarówka, Trzewik nie zrecenzował tej Krucjaty, ona może jednak nie jest najlepsza. No i tutaj chciałem przeprosić wydawnictwo Lost in Time i wszystkich wiernych fanów miesięcznika komiksowego. Piłeczka jest po mojej stronie, po prostu ten komiks jest tak cholernie gruby, to jest tak gruba księga, to jest najgrubszy komiks, jaki mam w kolekcji od Lost in Time'ów, że ja jeszcze tego komiksu nie skończyłem, a nie chcę zrecenzować po połowie. Więc przepraszam, absolutnie brak pojawienia się Krucjaty na miesięczniku komiksowym nie oznacza, że ten komiks jest <laughs> słaby, i oznacza, że jest po prostu piekielnie gruby.
I no liczę, że w grudniu go już doczytam do końca i zrecenzuję. Przepraszam Lost in Time, który przekazał mi ten komiks do recenzji i po prostu ta księga mnie przygniotła. Więc tak wygląda prawda o Krucjacie. Drogi kierowniku, skoro już miesięcznik komiksowy, to może darujemy sobie już tutaj te planszówki, co? I Kaban, masz rację, ale niestety zostałeś przegłosowany. Zadałem to pytanie, czy mogę w miesięczniku komiksowym raz na miesięcznik, raz na odcinek o jakiejś planszóweczce komiksowej popowiadać. I jednak większość komentarzy była pozytywna, że nie za dużo o planszówkach, ale taka jedna komiksowa planszóweczka dla fanów komiksów, żeby wiedzieli, co sobie mogą kupić, jest na tak, więc Kabanie, specjalnie Cię tutaj wydrukowałem, ponieważ jesteś jedyną osobą, która była na nie, przynajmniej jedną, którą wyłapałem w komentarzach, więc z wielkim szacunkiem do Twojego zdania, niestety Vox Populi raz na jakiś czas w miesięczniku komiksowym będzie o jednej planszóweczce, którą chciałbym serdecznie Wam polecić. VV pisze: Ignacy, można dodatek zrobić nie tylko gier planszowych, ale ogólnie coś związanego z komiksem, na przykład action figures, animowanka, gra PC. Czyli tutaj z kolei jest prośba, żebym raz w miesiącu nie był po prostu w trend coś innego. I czasem to może być planszówka, czasem action figure i tak dalej, i tak dalej. No ja akurat na planszówkach się znam, na tych innych rzeczach się znam gorzej, więc może jak zagram w grę komputerową o Hellboyu, albo może jak zobaczę anime Szczyt Bogów, to się z nim podzielę także na łamach miesięcznika komiksowego, ale generalnie czuję się kompetentny w polecaniu gier planszowych, więc raczej to będą głównie gry planszowe. Kuzyn pisze, kontynuując włapywanie wpadek prowadzącego od mangaka, prowadzącego to mangaka od Szczytu Bogów to, a mangaka to chyba jest osoba, która robi mangę, to mangaka od Szczytu Bogów to Jiro Taniguchichi, a nie Tanikukukikichichi, czy jakoś tak. A wystawa Shauna Tauna, nie Tauna, była w Angomerere we Francji, a nie w Angomererere w Hiszpanii. Czołem. Więc dwa wątki. Jeden wątek jest taki, że bardzo przepraszam, ale nie biorę na siebie wątku, że pomyliłem wymowę danego słowa. Już chyba w pierwszym czy drugim miesiącu komiksowym tam nagrywałem wam wypowiedź mojego kumpla z Belgii, który mówił, jak wymawia się Thorgal, bo tam mnie też obśmiewaliście, że źle mówię Thorgal. Więc jeśli chodzi o wymowę, wymowa zagranicznych nazwisk, imion, miejsc nie wlicza się w wyłapywanie błędów Ignacego. Natomiast jak Ignacy powiedział, że festiwal Angumererere jest w Hiszpanii, a on jest we Francji, no to Ignacy się skompromitował i tu się już należy nagroda. Więc drogi kuzynie, bardzo proszę o maila na kfantastyczny@gmail.com i sobie tam na mailach się podogadamy, jaki ma swój adres i co tam ci w ramach mojej przeprosin za moją kompromitację wysyłam, a wszystkich widzów miesięcznika komiksowego informuję. Okazało się, że festiwal Angumerere jest we Francji, a nie w Hiszpanii. I wszystko się wyjaśniło. Kuzynie, proszę o kontakt.
Rafał pisze, dzięki wielkie, mam pytanie, kiedy będzie nagranie Piotrka Cholewy, był tylko pod sprawami autorskimi, a ja czekam. Rafale, uwierz lub nie, ale właśnie wykopałem ten film, żeby go przeskładać. Wyjaśniam wszystkim, w czym jest rzecz, bo to jest arcyciekawa rzecz. Piotr W. Cholewa, człowiek instytucja, człowiek legenda, człowiek geniusz, nagrał dla kanału Fantastycznego epicki, godzinny, czy nawet ponadgodzinny film o Godzilli. O historii tego całego konceptu, o pierwszych filmach, drugich filmach, 17 filmach, 48 filmach, o aktorach, reżyserach, story, epickie opracowanie Godzilli. Złożyłem mu to, on to trochę złożył, potem ja to trochę składałem, żeby było to wszystko fajnie zrobione. Zajebisty epicki film wrzuciłem na YouTube'a i YouTube powiedział, że film, materiał łamie prawa autorskie i nie może być opublikowany. Tam w tym filmie faktycznie Piotr pokazuje dużo fragmentów tych filmów, bo opowiada o jakichś konkretnych, ważnych dla tego serii momentach. Pokazuje świetną muzykę, jak ona się zmienia pomiędzy poszczególnymi filmami tej serii. Od po prostu nutek w pierwszej Godzilli do nutek w tej ostatniej Godzilli, co wyszła w zeszłym roku, czy 2 lata temu to było. Mega wspaniały epicki film. Natomiast tak jak powiedziałem, YouTube go zablokował i niestety YouTube po prostu powiedział, że za złamanie praw autorskich, ale nie wiem, który z tych elementów, które Piotr pokazywał, czy muzyka, czy fragment filmu, czy jakąś inną rzecz, wkurzyła YouTube'a. Więc ja muszę to po prostu przeskładać w 5 różnych wersjach, zaploadować 5 różnych wersji i zobaczyć, którą YouTube puści. I Rafale, drogi Rafale, przyznaję z ręką na sercu, że właśnie się to zabrałem dopiero teraz. Ale naprawdę się to zabrałem, więc jakby to się wydarzy w grudniu, a wszyscy, którzy są fanami Godzilli, powinni przebierać nóżkami, a ci, którzy nie są fanami Godzilli, też powinni przebierać nóżkami, bo ja nie przebierałem nóżkami, a potem jak ten film zmontowałem, przygotowałem, to stwierdziłem, wow, jakie to było ciekawe i jakie rzeczy fajnie się dowiedziałem, więc czekajcie, bo warto. 1981 pisze, kciukam, bo mi się podobało oraz piszę komentarz, aby pan YouTube był zadowolony. Dzięki Ignacy za kolejny odcinek, byle tak dalej. Słuchajcie, Ogór napisał bardzo fajny komentarz, bardzo dziękuję za kciukowanie, komentowanie itd., itd. Ja kiedyś na moim angielskim vlogu poświęciłem cały odcinek vloga wyjaśnieniu, w czym rzecz. I może tutaj zrobię taki esencję tej mojej wypowiedzi z tego angielskiego vloga, bo uważam, że jest to ważne i dla miesięcznika komiksowego, i dla kanału fantastycznego, i dla wszystkich innych vlogerów, youtuberów, których oglądacie. Kiedy jesteśmy maluchami w przedszkolu i jesteśmy w grupie tam krasnoludki albo muchomorki, albo jakieś tam inne rzeczy i pani przedszkolanka nas ogarnia do życia i tam się uczymy wszystkiego i nam się uczymy, że co znaczy wyraz przepraszam, że to trzeba zrobić, się uczymy tego całego społecznego życia w grupie innych przedszkolaków i że dziękuję i uczymy się zachowania po prostu w społeczeństwie i cóż to, jak się należy zachowywać, co za przepraszam, co dziękuję, co dzień dobry, co do widzenia, wszystkie te rzeczy się uczymy. I każdy z nas wie, jak się zachować. I wiemy, że jak jesteśmy w restauracji i nam kelner podaje menu, to jak mamy się zachować i wiemy, jak mamy się zachować, jak wychodzimy z tej restauracji i wiemy, jak się mamy zachować, jak wchodzimy do sklepu. No, uczymy się życia w społeczeństwie.
Internet przez te ostatnie kilkadziesiąt lat także stał się bardzo ważną częścią naszego życia i także spędzamy w internecie wiele godzin naszego codziennego życia. Natomiast w tym przedszkolu oni jeszcze nie uczą tych dzieciaków, tych muchomorków i tych krasnoludków, jak się zachować w internecie, ponieważ jeszcze przedszkolanki nie ogarnęły całej zmiany cywilizacyjnej. I tak jak mama, tata i przedszkolanka was nauczyli, że jak ktoś tam wam coś pomoże, to mówicie mu dziękuję, a jak z kimś się widzicie, to mówicie mu dzień dobry, to nikt was jeszcze nie nauczył, jak działa etykieta internetowa. Osoby, które pracują w internecie, tak jak ja pół życia w dziale marketingu wydawnictwa, więc internety musiałem bardzo dobrze poznać. Musiałem się sam nauczyć tej etykiety i tego, co znaczą te wszystkie lajki, co znaczą te wszystkie kciuki, co znaczą te komentarze, jak wygląda ta etykieta internetowa. I ja faktycznie jako prywatny użytkownik YouTube'a, kiedy oglądam jakiś film na YouTubie, naprawdę ja sam prywatnie daję tego kciuka. Jak jakiś film mi mega podszedł, faktycznie uważam, że jest kawał dobrej roboty, to wpisuję tam komentarze, dziękuję. Można w internecie znaleźć moje różne komentarze, które są po prostu podziękowaniami za materiał. No i oczywiście, tak jak powiedziałem, kciuki regularnie, ponieważ ja rozumiem tą etykietę, to zachowanie internetowe, że w tym wirtualnym świecie moje dziękuję jest po prostu naciśnięciem tego kciuka. Moje dzień dobry jest właśnie naciśnięciem tego kciuka albo daniem tego suba. Tak to wszystko działa. Więc moi drodzy, ja czasem żartobliwie mówię, że za Netflixa płacicie 9 dyszek, za Amazon Prime płacicie 2 dyszki, za Disney Plus płacicie 5 dyszek i płacicie ten cały content, a tutaj macie to za darmo. Ignacy siedzi po godzinach i to nagrywa, potem wieczorami to składa, albo jego córka. I my to robimy dla was za darmo, ale właśnie wtedy jest ta etykieta internetowa, w której wy mówicie dzięki. I to dziękuję, ponieważ ja was nie słyszę, ja to dziękuję zobaczę w formie kciuków, ja to dziękuję zobaczę w formie komentarza, że wy zachowujecie się kulturalnie, grzecznie, tak jak wychowany przedszkolak i mówicie dziękuję w internecie poprzez naciśnięcie nacisku. Więc bardzo proszę, bardzo dziękuję 1981, że kciuknął i skomentował, a wszystkim was zachęcam do nauczenia się, że w wirtualnym świecie te socjalne, te społeczne zachowania polegają na naciskaniu tych kciuków, bo w taki sposób dajecie wyraz uznania i podziękowania kultury twórcy internetowemu. Mariusz pisze, róbcie znaczniki części filmu. No i Mariuszu tutaj podobnie tak jak z tą prośbą, żebym na końcu dał okładki, to jest kolejna dodatkowa robota i z jednej strony jak najbardziej chciałem to robić, i z jednej strony wypada, żebym to robił, z jednej strony wy możecie oczekiwać, no ale jak jest profesjonalnym youtuberem, no to mógłby się postarać, no wszyscy profesjonalni youtuberzy to robią. Z drugiej strony, tak jak mówię, no to po godzinach nagrywam te filmy, po godzinach składam wieczorami gdzieś tam te filmy i dodawanie mi jeszcze dodatkowej roboty Więc chyba ich nie będzie, chyba ich nie będzie. Zachęcam do dawania kciuków i subów, jak ten kanał będzie rósł w siłę. A ostatnio były spadki. Ostatnio bardzo mocno polecieliśmy w dół, jeśli chodzi o oglądalność. Chyba dużo prawicowych komiksiarzy się na mnie obraziło. Jak ten kanał będzie sobie rósł w siłę i będzie większy, i będą jacyś więksi sponsorzy, i będzie jakiś dodatkowy hajs na to wszystkie rzeczy, no to może więcej czasu będzie mu poświęcone. A tak to generalnie czytam masę komiksów, wielka przyjemność, potem nagrywam dla Was materiał, ogadam o tych komiksach, wielka przyjemność, a potem <laughs> przez te 2 czy 3 godziny to składam wieczorami, to już jest troszkę mniejsza przyjemność. Pablo pisze, no i gdzie niby ten Calvin jest dostępny? Egmont tak dbał do druki, że od kilku lat nie można skompletować Calvina. Słaby research, panie Trzewiczek. Pablo, ale czemu tak agresywnie? Pablo, przed nagraniem odcinku o Calvinie wszedłem na stronę gildia.com, sprawdziłem, czy jest dostępny Calvin i Calvin jest dostępny. Oczywiście Calvin ma 10 tomów wydanych na polskim rynku i w danym momencie, kiedy to sprawdzałem, były dostępne, zmyślam, odcinek 4, 5, 7 i 10, a nie było drugiego, pierwszego i szóstego, ale właśnie Egmont jest jedynym wydawcą w Polsce, który cały czas dba o back katalog. Jak wchodzicie sobie na Asterixa, zawsze któregoś brakuje, ale potem się pojawi. Wchodzicie na Thorgala, zawsze któregoś brakuje, ale potem się pojawia. Wchodzicie na te klasyczne, klasyczne komiksy typu Lucky Luke, czy Sisters, czy jakieś tam inne rzeczy i one cały czas rotują. Egmont cały czas, cały czas, cały czas, cały czas dodrukowuje. Więc jeśli w danym momencie nie było pierwszego, drugiego czy siódmego, to za rok czy dwa na pewno będą, a na razie możesz sobie kupić dziewiąty i szósty i nie krytykować mnie w internecie. Więc głowa do góry, nie martw się, Pablo, one się pojawią. Polecam wszystkim jeszcze raz Calvin, jeden z najbardziej genialnych komiksów na polskim rynku. Wszystkich tomów jest 10, aktualnie możecie sobie kupić jakieś 60-70% tego katalogu, który jest, więc kupujcie je, a jak on się pojawi do druki, sobie dokompletujecie, genialna, wspaniała seria. No i na koniec tego odcinka, moi drodzy, Bastek86 pisze, materiał jak zwykle top, ale zrobienie z DC Compact, DC Essentials to jednak klasyczny babol Ignacego. Zostawiłem sobie ten komentarz na koniec z uśmiechem, absolutny rek, co ja tam znowu nagadałem, co ja tam znowu nagadałem, jaki DC Essentials, co mi walnęło w głowę. Drogi Bastechu, bardzo, to od razu też wyjaśniam, kilka osób mnie przyłapało na tym babolu, natomiast no zawsze wygrywa ten pierwszy. Zachęcam do oglądania moich odcinków jak najszybciej. Więc pierwszy, który mnie na tym przyłapał, był Bastech. Basu, proszę o maila na kfantastyczny@gmail.com. Odezwij się do mnie, pośmiejemy się razem z mojego babola, podasz mi swój adres wysyłki i ja ci wyślę jakiś zajebisty komiks w ramach przeprosin za moją ignorancję, kompromitację i gadanie po prostu bez sensu DC Comics, DC Compact, DC Essential, o co mi chodzi. No, moi drodzy, życzę Wam wspaniałego, wspaniałego tygodnia.
Kanał Fantastyczny w ostatnich miesiącach bardzo mocno się przeważył w stronę kanału komiksowego. Nie było to tak planowane, jak zakładam ten kanał 2 lata temu z Tomkiem Kończakiem. Plan był taki, że będzie i literatura, i komiks, i gry, i te wszystkie trzy media po 33% zawartości w kanale. Tomek odszedł, zabierając swoje opowieści o Asimowie i Silverbergu. Michał Cetnarowski co 3 tygodnie przysłał mi maila, że jest strasznie zarobiony, ale na pewno nagra odcinek kolejny za kilka tygodni. Więc oficjalnie z kanału nie odszedł, ale od wakacji go nic nowego nie nagrał. Ania Brzezińska, literatura, ale Ania opowiada o literaturze historycznej, nie fantastycznej. Więc faktycznie ta nasza nóżka fantastyczna troszeczkę słabsza. Nóżka growa dalej mocna, natomiast nóżka komiksowa gigantycznie urosła. Wojtek z newsami komiksowymi, Marta z polskim komiksem, ja opowiadam, recenzuję, co się pojawia na rynku, ale tego wszystkiego jeszcze razem ze Scream Comics, ze Krzyśkiem opowiadam w ogóle o branży. 4 materiały komiksowe w każdym miesiącu na naszym kanale. Zupełnie się tego nie spodziewałem 2 lata temu, że tak to wszystko się potoczy. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Zgodnie z internetową etykietą, której Was nauczyłem, bądźcie krasnoludkami, bądźcie muchomorkami, dajcie kciuka, dajcie lajka, żeby ten kanał rósł. No i widzimy się już wkrótce w miesięczniku komiksowym regularnym, przepraszam, wydaniu. Tam chyba 6 stycznia wychodzi pierwsza sobota grudnia, 6 grudnia, 6 grudnia, nie stycznia, co ja gadam. 6 grudnia pierwsza sobota miesięcznik komiksowy wjedzie, a w tym tygodniu, o ile oglądacie na bieżąco, w sobotę wjeżdża Wojtek z podsumowaniem najważniejszych wydarzeń listopada w branży komiksowej. Ci z Was, którzy śledzą bloga blogu komiksach, to wiedzą, że będzie o czym gadać. Tam się bardzo rzeczy wydarzyło z wielkim, wielkim skandalem w pewnym mieście, które okazało się, że jest we Francji. Dzięki, strzałkam, trzymajcie się zdrowo, pa pa.
Patronem kanału jest wydawnictwo Rebis.
Patronem kanału jest sklep aleplanszówki.pl.
Patronem kanału jest Geek Sox.